Codename Baby's Cry. A common SOS with the urgency of a baby crying. The nickname comes from the fact that the purpose of the signal is to draw attention. The signal was coming from a remote part of space. I altered the course of my ship as if this detour had already been part of my flight plan. Baby's Cry. It was as though it was crying specifically for me.
W Gramy na Maxa naprawdę bardzo często sięgamy po gry od firmy Nintendo, ponieważ jesteśmy z tego pokolenia, wychowani na NESie, na SNESie, wychowani na błędach.
Tak.
Bardzo często tak to wyglądało, ale w końcu złapaliśmy za Metroid Other M.
Na pietruszce. Nie jesteśmy z tych, którzy za sałatą mają jogurt w lodówce. Mamy tylko sałatę.
Dokładnie. Tylko sałatę. Nie wiem, co to oznacza, ale przejdźmy do Metroid Other M. Właśnie od firmy Nintendo i tylko na Nintendo Wii. Ta gra jest od 16 roku życia. I zastanawiacie się, jakim cudem Nintendo ma aż tak wysoki rating, jeżeli chodzi o wiek?
Mhm.
Wysłuchajcie recenzji do końca, obejrzyjcie ją całą, a na pewno się dowiecie.
Tutaj warto wspomnieć o tym, czym jest Metroid. Jest to jedna z najbardziej legendarnych serii na konsolę Nintendo, jednocześnie ciesząca się naprawdę ogromną estymą wśród graczy. Estyma to jest uznanie, jakby ktoś nie wiedział. Chodzi tutaj nam o to, że mamy nową produkcję, która ma pokazać szczególnie nowym graczom, czym jest Metroid, a jednocześnie jest mocno doceniana przez graczy starszych, graczy bardzo wymagających, bo nie da się ukryć, produkcja jest wymagająca.
To prawda, każdy Metroid wiązał się z mocnym backtrackingiem, czyli powrotem do miejsc wcześniej odwiedzanych. Tutaj będzie podobnie.
Mhm.
Na szczęście grę lekko nam ułatwiono, ale zacznijmy od samej fabuły. Jak to wygląda? Ponieważ akcja Metroid Other M mieści się pomiędzy Super Metroidem a Metroid Fusion z Game Boy Advance.
Mhm.
Za wszystkim stoi Team Ninja. Oni między innymi robili Ninja Gaiden.
Bardzo dobrzy ludzie.
I tutaj widać ich rękę w tej grze, ponieważ wszystko zostało zmienione. A fabularnie? Jak to wygląda?
Po prostu warto wspomnieć na wstępie, że Metroid nie będzie typowym scrollowanym shooterem. Dlaczego? Dlatego, że autorzy zdecydowali się na rozwiązanie, które zaskoczyło wielu graczy. Otóż sprawili, że Metroid nabrał głębi. Nabrał głębi za sprawą głównej postaci, Samus Aran. Dalej gramy naszą wspaniałą bohaterką, która przywdziana w kosmiczny kombinezon jest w odpowiednim miejscu fabuły. Tutaj ukłon w stronę znawców tematu. Zaraz po pokonaniu matki zostaliśmy uratowani przez Baby i Tak naprawdę ruszamy na kolejną misję.
Ale
Samus odbiera sygnał w kosmosie, który wiedzie ją do opuszczonej stacji kosmicznej.
to prawda, ale co ciekawe, ponieważ to Baby, ratując nas, ta dziecinka, daje nam dodatkowe umiejętności do naszego kombinezonu. Kiedy my się budzimy, wielu rzeczy nie pamiętamy, wiele rzeczy jest dezaktywowanych, jak gdyby Baby nie pozostawiło żadnego śladu.
Mhm.
Baby, dziecinka nie pozostawiła nawet, trzeba powiedzieć.
Mhm.
Więc mamy bardzo przyjemny tutorial. No i w końcu ruszamy na kolejny podbój. Wszystko jest przepięknie opowiadane przez Samus.
Tak.
A co mi się także podoba, to głos tej bohaterki.
Tak, ale to jest też taki...
Mogłem porównać to z wieloma recenzjami, gdzie ludzie narzekali, że aktorka podkładająca głos pod Samus to tak jakby dopiero ją wybudzili ze śpiączki, jest niemrawa i tak dalej.
Mhm.
A tu mi się wszystko podoba, bo rzeczywiście Samus dopiero wybudziła się ze śpiączki, to raz, a dwa, ona opowiada całą historię i poznajemy w
Czy ja wiem?
There's only one person who calls me master,
końcu głębię naszej głównej bohaterki.
Tak, właśnie to chciałem powiedzieć, że ten głos bardzo pasuje do tego, jak nowy Metroid jest prezentowany, ponieważ tutaj poznamy cały ten psychologiczny background, który stoi za tym, że Samus została łowczynią nagród, która przemierza kosmos w kolejnych odsłonach Metroida.
and that person is Anthony Riggs of the Galactic Federation Army.
A fabuła jest ciekawa, to trzeba przyznać.
Fabuła jest bardzo ciekawa, tak jak mówiłem, lądujemy na opuszczonej, zdawałoby się, stacji kosmicznej, na której spotykamy paru starych znajomych.
Adam General in the Galactic Federation Army, not only my trusted confidant, but also my former superior officer.
I w tym momencie robimy klasyczny full stop, nie opowiemy wam więcej, ponieważ sami będziecie badali fabułę Metroida.
Yes, there was a time when I
Przejdźmy do mechaniki gry.
Tylko powiem jeszcze jedno zdanie a propos fabuły.
was a member of the Galactic Federation Army.
Będzie dużo zwrotów akcji, będzie dużo
And then I was young and
Mhm.
ciekawych motywów i
inexperienced.
Będą zajebiste filmiki,
As the result of a certain incident,
poznamy bardzo,
które wyrwą was z butów.
I left Adam's command and set out on my path as a solitary bounty hunter.
bardzo mocno poznamy historię Samus i tego, kim ona była, kim się stała i dlaczego stała się, właśnie tak jak powiedziałeś, tą Bounty Hunter.
A teraz przejdźmy do mechaniki gry. Nie obrażajcie się na nas, jeżeli powiemy scrollowany shooter, ale Metroid w dużym stopniu tym jest.
A word he so obviously chose. Outside.
Tutaj warto pierwszy ogromny plus wyznaczyć, mianowicie gra jest zrobiona z zachowaniem wielu realiów bardzo klasycznych gier platformowych, co sprawi, że może dzisiaj być trudna dla klasycznego odbiorcy konsoli Nintendo Wii, czyli dla gracza casualowego. Oczywiście hardkorowcy również grają na Wii, żeby nie było, ale tutaj trzeba o tym wspomnieć.
Pewnie.
Gra jest wymagająca.
I to bardzo, a to chociażby ze względu na sterowanie, ponieważ gramy przewróconym Wiilotem w sposób trzymanym w poziomie, tak jak w New Super Mario Bros.
Trzymanym w poziomie, innymi słowy.
Wii. Mamy do wykorzystania dwa przyciski, 1 i 2, potem przycisk A
Dokładnie.
The electrical system here is out.
oraz krzyżak. I teraz zapytacie, zaraz, zaraz, w grze trzecioosobowej sterujemy postacią za pomocą jednego krzyżaka, nie możemy obracać kamery drugim analogiem, przecież to nie może działać, ale działa.
We can't get the barrier wall. We tried using explosives, but it's easy to pull off without collateral damage.
Działa i to naprawdę doskonale.
To prawda, ponieważ wszystko zostało pokazane, tak jak powiedziałem, z perspektywy trzeciej osoby.
Power one centralized location.
Na szczęście Team Ninja ułatwiło nam troszeczkę to wszystko, ponieważ Samus wielokrotnie sama łapie się wielu rzeczy, sama wskakuje, to znaczy my podskakujemy, ale ona dostaje się na różnego rodzaju platformy bez najmniejszego problemu i to rzeczywiście zdaje egzamin, chociaż wielokrotnie te ułatwiacze no przeszkadzały, nie działały.
Mhm. Mhm. To znaczy przeszkadzały i nie działały.
To jest dziwne.
Z jednej strony gra ma taką starożytną mechanikę i starożytne odnosi się tutaj w bardziej klimacie retro. To jest ukłon dla fanów serii, ponieważ no nie znajdziecie tutaj ułatwień w postaci błyszczących krawędzi, za które można się złapać, lub niejednokrotnie spotkacie się z sytuacją, że nie będziecie wiedzieli, jak dostać się do konkretnej lokacji po jakąś atrakcyjną znajdźkę, która da wam więcej rakiet lub ulepszy wasz pancerz, czy tym podobne rzeczy. Niejednokrotnie również będziecie zastanawiali się, co zrobić w danej lokacji, bo napotkacie przed nosem ścianę i potem okaże się, że aha, to tam trzeba było wejść, żeby
Adam hadn't authorized but I decided to remain on site for safety.
Dokładnie.
wyłączyć to, żebyśmy zobaczyli to i tak dalej. Nie będziemy mówili szczególnych tutaj rzeczy, bo nie chcemy wam po prostu psuć zabawy. Natomiast trzeba przyznać, że rzeczywiście ta mechanika wymaga od gracza i stawia go w takiej no niekoniecznie pozycji gracza casualowego, który łapie sobie tytuł platformowy. O, postrzelam przy okazji, Metroid, kiedyś coś tam słyszałem.
Poskaczę. Właśnie, bo wracając jeszcze na chwilkę, bo mówiłeś, że Metroid Other M to scrollowany shooter. Mam na myśli taką Ikarugę na przykład, albo Soldner Himmelstürmer z PlayStation 3, ponieważ, tylko że w 3D, ponieważ tak naprawdę możemy biec, wciskać jeden przycisk i rozwalać przeciwników, a ponieważ oni się zawsze respawnują, pojawiają się ponownie, kiedy wrócimy do tej lokacji, możemy po prostu już przez nich przebiec, jeżeli nie chcemy tracić czasu.
Troszeczkę. Troszeczkę. Czasami. <laughs> Tak. Mhm.
No ale co jest ciekawe, w każdym Metroidzie był backtracking, wracaliśmy do tych samych lokacji, tutaj podobnie, aczkolwiek gubimy się dużo mniej niż w poprzednich częściach.
Tak. Myślę, że doskonałą tutaj zaletą jest naprawdę świetnie zoptymalizowana mapa, którą przywołujemy w bardzo prosty sposób i która od razu pokazuje nam, jak iść. Ten rodzaj mapy kojarzy mi się z mapą z Dead Space'a, która też była dobrze zaprojektowana, oczywiście w innej formie, ze względu na charakter gry. Jeżeli chodzi...
A propos...
Poczekaj, poczekaj, bo wiem, do czego chcesz przejść.
Aha.
Jeszcze słów parę o mechanice. Samus jest wyposażona w zabójczy arsenał środków. Jak powiedział Paweł, nie wszystkie są na początku odblokowane i to też jest fajne, bo niby skąd na opuszczonej stacji kosmicznej nagle uzbrojenie dla naszej bohaterki.
To prawda.
To wygląda trochę inaczej.
Do tej pory zbieraliśmy kolejne rakiety, kolejne kombinezony, kolejne bomby i tak dalej. Tutaj mamy wszystko od początku, ale zgadzamy się na dowództwo naszego byłego przywódcy, przełożonego i w związku z tym on zabrania nam używać na przykład rakiet, zabrania nam używać powerbomb i tak dalej, i tak dalej.
Przełożonego. Mhm. Ale też ze względu na jakieś tam dobre powody, na przykład niestabilność danych pokładów na stacji.
To prawda, to można zrozumieć, ale z drugiej strony ten pomysł jest do przełknięcia, ale dziwny w kilku momentach, bo są levele, kiedy musimy zmagać się z zabójczym gorącem lawy, a później dopiero, no dobra, Samus, skoro już przeszłaś kilka leveli z lawą, <laughs> możesz używać kombinezonu, który cię przed nią obroni.
Mhm. No dokładnie, także to też nie zawsze działa, ale to już są, że tak powiem, zawirowania scenariusza, które my możemy oceniać tylko pod względem frajdy, jaką nam dają, a dają dużą.
Dziwnie, dziwnie. To prawda.
Przejdźmy dalej. Mamy oczywiście nasze słynne naramienne działko, a raczej ramienne działko. Mamy do wyboru również morfowanie w kulkę, czyli morphball tak zwany.
Mhm.
No i do tego jeszcze rzucanie bomb przez ów morphball w kilku różnych rodzajach.
I jeszcze uzupełnianie tego wszystkiego, plus jeszcze ulepszanie tego wszystkiego, więc
Tak. No i to też jest nowość, uzupełnianie na przykład amunicji, prawda? Wtedy kierujemy Wiilota w górę i wciskamy odpowiedni guzik i automatycznie ładuje nam się broń.
tak. Wciskamy A.
To dodaje pewnej dynamiki w grze, ponieważ jeżeli jest kilkunastu przeciwników dookoła, wy macie pasek życia prawie wyczerpany, tak samo macie zero amunicji, musicie gdzieś poświęcić tą chwilę na naładowanie się, co oczywiście sprawia, że jesteście wtedy czekaj, jak to było?
Dokładnie. Vulnerable.
<laughs> Vulnerable. No nie mogę tego nie powiedzieć. Czekaj, Werner, nie, nie powiem tego.
Jesteście podatni na uderzenia. O, vulnerable. Nie, no wrócimy do języka angielskiego może później.
Vulnerable. Straszne.
Najważniejsze jest to, że po prostu nie szukacie już tej amunicji, ona sama się w was ładuje, ale dodajmy jeszcze jedno. Metroid Other M to nie jest tylko gra trzecioosobowa. Wielokrotnie będziecie musieli przejść na tryb FPP, kierując Wiilota prosto w telewizor i to jest mój największy zarzut, bo walcząc z jakimś bossem, który jest szybki, nie możecie robić uników, celując cały czas w telewizor i machanie tym Wiilotem lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, no jest po prostu dziwne.
Mhm. To znaczy jest to takie unowocześnienie rozgrywki. Ja zwrócę uwagę, że jest zrobiony w miarę dobrze, nie ma zbyt dużego laga, no ale może nie spodobać się szczególnie fanom ten nacisk na rozglądanie się po lokacji i szukanie miejsca, gdzie należy dojść. Czasami jest z tym problem, czasami takie miejsca są ciężko dostrzegalne, no ale to już zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od was. A teraz proszę cię o grafice, bo to jest ważne w tym przypadku.
No właśnie.
Znaczy ważne i nieważne, no zależy, jak to postrzegać.
Ja powiem tak, grafika jak na Wii.
O, i ja się tu nie zgodzę znów.
Grafika jak na Wii jest naprawdę bardzo ładna. A dlaczego mówię jak na Wii? Bo ja bym jednak nie porównywał, o ile Xboxa i PS3 można ze sobą porównać, to jednak Wii ma mniejsze możliwości sprzętowe.
Tak. Rozumiem.
I tutaj jeszcze nawet posłużę się kolejnym przykładem. Jeżeli równie dobrze moglibyśmy porównywać grafikę DS-a i PSP, zawsze DS będzie przegrywał, a tutaj grafika jak na Wii jest naprawdę bardzo ładna.
Mhm. To ja powiem inaczej. Może nie tyle jak na Wii, co grafika w tym przypadku jest doskonale zrobiona. Jest ona, och, wspaniała. Zaczynając od naprawdę bardzo fajnych filmów, po kolorowe otoczenia, doskonałą animację postaci, fantazyjne stwory, tak jest.
Nawet okładka rysowana, jak się przybliży, tak.
Także naprawdę tutaj jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni i ten tytuł zdecydowanie cieszy oko. Jeżeli idzie o muzykę.
Och, tutaj cały czas trzyma nas w napięciu i prowadzi do takiego niepokoju. Ja wielokrotnie grając w Metroid Other M miałem wrażenie, że gram w Dead Space.
Tak. Mhm.
Chodzenie po klaustrofobicznych korytarzach, spotykanie się z różnego rodzaju poczwarami.
Mhm.
No tutaj są nintendowe, takie bardziej przyjazne, ale mimo wszystko
Mhm. No Nintendo, ja bym powiedział, że to jest taka mimo wszystko wersja artystyczna.
tak i
Te stworki potrafią przestraszyć, jak ich jest dużo.
cały czas miałem wrażenie, że to jednak jest jakiś Dead Space. Naprawdę lekki, duży niepokój miałem w sobie.
Mhm. Także tutaj wszystko za sprawą doskonale dobranych dźwięków, muzyki, o lektorce już mówiliśmy, więc pora przejść jeszcze do jednego zagadnienia, czyli trybów dostępnych w grze.
Więc mamy mnóstwo trybów. Na szczęście Nintendo tym razem postarało się o to, abyśmy nie musieli grać samemu. Mamy single player, Jeżeli przyjdzie do mnie Marcin, mamy single player z Marcinem.
Tak jest.
Jeżeli na przykład zaprosimy 30-osobową klasę małych dzieci, mamy single player z 30-osobową klasą małych dzieci.
<laughs> Z małymi dziećmi. Także ogranicza was tylko i wyłącznie wasza wyobraźnia. Tutaj możecie zrobić single player plus, to jest nowy tryb.
Zawsze będzie to single player.
Ale troszeczkę się śmiejemy, ale rzeczywiście to jest gra wybitnie dla pojedynczego gracza, ale z drugiej strony oferuje naprawdę kawał doskonałej fabuły, doskonałej zabawy.
Tak, plus watch mode.
No i jest to tytuł niepośledni, który nie ma swojego odpowiednika na Xboxie 360, na PS3, no i oczywiście nie ma swojego odpowiednika na Wii, jeżeli nie liczymy innych Metroidów.
To jest zdecydowanie coś nowego. Metroid Other M ode mnie otrzymuje mocne 7, bo to ten tytuł po prostu tyle powinien dostać, jeżeli nie jesteście fanami, a dla fanów oczko w górę.
Dobra, a ja nie jestem fanem i będę troszeczkę bardziej tutaj zachęcający, bo mi się Metroid bardzo spodobał. Dawno nie grałem w taką grę, dawno nie grałem w grę, która w pewien hardkorowy sposób wraca do starych zasad i tak dalej. I mi jako nie fanowi serii Metroid bardzo się to podoba. Dlatego dajmy 8+ i powiem, że chcę więcej. Metroid to jest zdecydowanie jedna z najlepszych pozycji w tej chwili na Wii.
Sięgnijcie po ten tytuł koniecznie. Polecamy. Gramy na maxa.pl.
Concentrate fire in a single location and freeze that thing! And Samus, you attack the frozen spot!
Samus, looks like I'm gonna need to ask for your cooperation on this mission, but I'm also gonna have to ask that you follow my commands. You don't move unless I say so, and you don't fire until I say so.